Siemanko, z tej strony Kryso i witajcie na kolejnym, kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj opening blisterka, 3 saszetki, jedna limitka. No i oby nam wpadła znowu karta rar. No bo dwie rarki na 7 blistrów, myślę, że jest to możliwe. No i by było bardzo, ale to bardzo fajnie, gdyby nam ta rarka wpadła. Coinsy oczywiście, jak zawsze. I Sergio Ramos, super. Bardzo lubię też tego zawodnika. Jeden z moich ulubionych obrońców. Położymy go sobie na końcach. No i co? 3 saszetki. Liczymy na rarkę, wszystko jest możliwe. Zaczynamy. No oby nam tu wpadła ta rareczka. Albo dużo, taki blister z bardzo dużą ilością braków, ale tu już widzę powtóreczka. Lukaku, Ilsanker, Kamara, Hinteregger. O, i jest karta, której nie miałem. Euro 2020. I to jest... Zaraz zobaczę, jak ona wpada. Tu chyba nie ma napisane, kiedy wpada, bo to jest karta, możecie zauważyć, która nie ma znacznika, jest tylko official logo. Więc nie wiem, no. Możecie dać znać w komentarzu, jeśli wiecie, jak jest z rzadkością tej karty. No ale ja się cieszę, bo nie miałem tej karty. Więc to jest na pewno plus. Jest Schmeichel. Nie orientuję się, czy go miałem za bardzo. Konoplianka i logo Polski, które już mamy. Będzie dużo kart, myślę, na sprzedaż, czy właśnie na tą wymianę, ale raczej na sprzedaż pójdzie. Muszę w końcu sprzedać te karty, których po prostu nie są mi już potrzebne, bo to są moje powtórki. Nie. Ja. Proszę, żeby... To jest chyba karta rar, ale żeby to nie był znowu Luka Modric, bo to by było już naprawdę. Jedwaj. Sterling.
Karawajew, Neuer i jedenastka Chorwacji. Dobra, więc co, no otwórzmy sobie tą kartę. Jeśli to będzie Modric, to trudno. No. Jezu, jakiego ja mam kurde niefarta. No ale jest rareczka i to taka chyba rzadsza nawet. Modric jest, myślę, że trochę rzadszy niż takie Invincible albo inne. No lepsze to niż kolejne Invincible, ale no mówię, odcinek temu trafiliśmy już go. No na 7 blistrów dwa razy Modric na rarce nam wpadł. No na pewno jest to fajne, że jest rarka, no ale niestety nie fajne, że jest na powtórce. Nie wiem, może sprzedam tą kartę i po prostu kupię inną rarkę. Też tak mogę oczywiście zrobić, no ale widzicie. Dopiero w szóstym i siódmym blistrze, w przedostatnim i ostatnim nam wpadły rarki. I to jeszcze takie same. A więc ostatnia saszetka z tego, co do nas przyszło z blistrów. Rodrigo Moreno, Danny Rose, Bruno Fernandes, Ciro Immobile. Jest powtóreczka Izraela. Fabian też powtóreczka. Dolberg i chyba nie miałem tej karty. Multiple. No więc co? Na pewno fajna limitka i fajne mimo wszystko, że wpadła rarka. No i trzymajcie się, cześć.